Drodzy Państwo, jesteśmy na bitwie o południe i sensacja eliminacji Pukuś. Kurs na Betclicu wynosił pięćdziesiąt, a ten wszystkim niedowiarkom pokazał, że można. I co? I długi wieczór się syk-
Witam serdecznie. No, miałem, myślałem, że będzie bardzo krótki, trzydziestosekundowy, czy tam trzydziestopięcio, a okazało się, że jak troszeczkę się od, od, odejdzie z tych pisanek, z tego wszystkiego się trochę pomyśli i czysto freestyle'owo się do tego podejdzie, to można też ugrać bardzo dużo, moim zdaniem, a moim zdaniem tej scenie trochę tego brakuje, takiej spontaniczności.
Sam się tego nie spodziewałeś?
No, skłamałbym, gdybym powiedział, że się spodziewałem, nie? Jest, jest zajebiście na razie, nie? Zobaczymy, co będzie dalej, bo to jeszcze nagrywane przed walkami, więc myślę, że...
Tak, tak zwany live reaction od razu po eliminacjach. Stwierdziliśmy, że, że będzie żywiej, bo generalnie po bitwach freestyle'owcy są często bardzo zmęczeni, prawda?
No wiesz, no to jednak jest trzy godziny siedzenia, myślenia, nawijania, no to tak się wydaje, w klubie też gorąco. No ale no, po coś to się robi dla ludzi, żeby było po prostu super, nie? A potem po prostu możesz odpocząć sobie dłużej.
Fajnie, że to się dzieje teraz, bo zaistniałeś troszkę w internecie. Te wersy związane z Wojtkiem Golą i tak dalej gdzieś tam się na wszystkich TikTokach, Twitterach, wszędzie kręciły.
Mhm.
Jak ogólnie teraz jest odbiór, nie wiem, twojej osoby? Czasem cię ktoś pozna, zagada, zbije piątkę, jak to wygląda?
Znaczy wiesz, ja w środowisku freestyle'owym jestem dosyć charyzmatyczną osobą, wiesz, znaną.
Czy nic się nie zmieni?
<laughs> I wiesz, znaczy może znaną, no wiesz, no ludzie w środowisku mnie większość ludzi kojarzy. No.
Ale wiesz, przepraszam, że ci przerwę, to oglądało, nie wiem, sto tysięcy ludzi na oko.
Yy, no tak, a no widziałem, jak na przykład była ta akcja z Biseksem, pozdro Wojtek, yy, to widziałem, że na Twitterze ktoś tam rzucił Wenek, czy ktoś, który jest z Twittera i dwa miliony wyświetleń, nie?
Tak, tak, tak. No to właśnie, no właśnie.
Ten tweet miał, nie? No mówię, no mówię, o co tu chodzi, nie? A na przykład powiem taki fun fact, że dałem sobie, ja tam rolek nie umiem robić, ale zacznę. Wrzuciłem tą rolkę od razu po tej akcji, ona zrobiła piętnaście tysięcy viewsów.
Mhm.
Jest afera z Boxdelem, nagle skoczyło mi do chyba do stu pięćdziesięciu, nie? Przez dwa dni.
Czyli algo algorytm tak pewnie gdzieś tam ten...
Tak, no, no, jak to po tym filmie Wardęgi od razu skoczyło na sto pięćdziesiąt tysięcy viewsów, nie?
No to ciekawe.
Ta rolka, nie? No,
No ciekawe. Nie ma co grzać już tych y, tematów internetowych.
no wiadomo.
Wrócimy do freestylu. Jesteśmy w środowisku hip-hopowym. Generalnie jest to środowisko takie, gdzie wszyscy się lubią, prawda?
No przeważnie tak, nie ma jakiejś spin, złych krwi moim zdaniem. I niech tak zostanie, nie? Dlatego ja byłem czasami, fajnie, że to jest trochę w mainstreamie, wchodzi freestyle, ale ja bardzo lubiłem ten klimat taki, wiesz, undergroundowy tych bitew, że jechałeś do klubu, gdzie było pięćset czy tam trzysta osób, było do wygrania, nie wiem, tysiąc złotych, wiadomo, super, że są lepsze nagrody, ale trochę wtedy ten sznyt był taki hip-hopowy bardziej niż teraz, ale teraz jest też super, zajebiście, nie?
W sumie ten hip-hop ma w sobie coś takiego, że im bardziej jest to underground, tym jakby takim większej...
No tak, bym powiedział, że freestyle obecnie chyba jest najbardziej hip-hopowy, bo jak wiesz, słuchasz jakichś numerów, które są identyczne, prawie, tylko że się mylą jakieś no, wtyczki się tylko zmieniają, a widzisz, freestyle jest taki, no, jaki chyba ludzie tak oczekują, myślę.
W sumie? Na jedno kopyto, tak. Oczekują, nie? A dzisiaj mamy bitwę o nazwie Nowa Szkoła, tak Pueblos zarządził, że tak będzie się nazywała.
No tak, no.
Nie ma tych naszych weteranów. E, czy według ciebie są freestyle'owcy obecnie, którzy mogą wejść w buty gdzieś tam Edzia, Filipka, Bobera, czy jeszcze dużo do pracy?
Powiem ci tak, moim zdaniem jest jak najbardziej pole do popisu, żeby to wszystko zrobić, tylko że freestyle musi zacząć się chcieć, nie tylko freestylować. Moim zdaniem trzeba też trochę wyjść do ludzi, jakieś, yy, nie wiem, TikToki porobić, takie rzeczy.
No bo freestyle sam się nie obroni moim zdaniem, w takich, jeżeli chodzi bardziej, wiesz, o większe zasięgi, nie?
Trzeba też zachęcić, żeby ten freestyle pooglądać.
No i super, że Pueblo zrobił taką nową, nową szkołę, no bo będzie mógł sobie nowe gwiazdy teraz y, wyprodukować, tak można powiedzieć. No bo nie będzie, wiesz, na trzydziestej edycji Filipek Edzio czy tam Bober, nie? Oni będą, oni będą mieli, oni będą mieli już po pięćdziesiąt lat, nie?
Filipek Edzio, pięćdziesięcioletni.
Może ktoś, <laughs> może ktoś, wiesz, będzie miał ochotę wrócić po kilku latach. I apeluję do starych freestyle'owców, Flint, no Muflon wiadomo, że nie, ale Flint, nie wiem, Bośniak, żeby się zgodzili może y, na jako, jakąś propozycję Pawła, Pawła, żeby wrócić, raz się pokazać tym ludziom.
Jakiś super fight chociaż, chociażby. Duże P, ja bym trzy sześć, bym zobaczył na pe- jedna walka, super waleczka, dwóch weteranów, takich weteranów z dwa tysiące szóstego roku.
No, pewnie. Tak, ja bym chciał zobaczyć taką właśnie nową szkołę, y, nową szkołę, na przykład czterech rozstawionych z nowej szkoły, czterech rozstawionych z starej szkoły i wiesz, zrobić to jako drużyny, nie, nie że może wygrać jedna osoba, tylko drużyna.
No, ale fajne, fajne.
To było też super, no.
Generalnie wyzwanie organizacyjne, ale o to tutaj chodzi, żeby e, była świeża krew. Ja nie zatrzymuję Pukusia, bo on pędzi właśnie na scenę i to jest w tym wszystkim fajne, że gadamy sobie w trakcie, prawie na live'ie.
Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam wszystkich, którzy wygrali dzisiaj fajne pieniądze na Betclicu. Kurs pięćdziesiąt nie taki straszny jak był.
Szokujący. Dzięki Pukuś, dzięki.
Dzięki wielkie.